Witam serdecznie, Piotr z tej strony. Wracam jeszcze na moment do dolara kanadyjskiego. Z tego względu, że zacząłem mu się dzisiaj rano jeszcze bardziej przyglądać i raczej dochodzę do wniosku, że to, co już Wam wcześniej pokazałem, nabiera rumieńców. Duże założenie, pierwsze założenie jest następujące, że to jest ruch A, to jest ruch B i tutaj są poziomy dla fali C. Ja już o tym mówiłem, tu jest sto trzydzieści osiem i dwa i myślę, że ten, ta baza jest, jest, jest prawidłowym założeniem, tak? Więc że to jest tutaj duże A B, A B C. Tutaj wewnętrznie te ruchy są trójkami, łącznie z tym ruchem. To jest ruch A, czyli to jest też jakaś, jak, jakieś korekty A B C. Tu jest A małe, tu jest B, tu jest A B C, A, tu jest znowu B, tu jest A, B i C, więc jest A. <clears throat> Tutaj jest fala, fala B. Myślę, że to jest bardziej fala B niż fala X, która by rozdzielała dwie struktury, ale prawdopodobnie to jest fala B, więc mielibyśmy tutaj falę B i tutaj tworzy się znowu fala A, B i C. To nie jest tutaj piątka, jak się to sprawdzi tutaj wewnętrznie, to tutaj idzie korekta A B C. Czyli teraz spojrzę na niższym interwale na wrzesień dwa tysiące trzynasty do marzec dwa tysiące czternasty. To jest dzienny wykres, czyli wrze-, wrzesień dwa tysiące trzynasty. Tutaj utworzyło się moim zdaniem A. Tutaj znowu była korekta A B C dla fali B. I tu poszła fala C, która miała sto dwadzieścia siedem procent fali A. Typowe poziomy dla fali, dla fali C, dla tych fal korekcyjnych C. sto dwadzieścia siedem, sto trzydzieści osiem, czyli wszystko tutaj zazębia w tych, na tych, na tych poziomach, więc stąd dochodzę do wniosku, że to są po prostu wszystko struktury A B C, tak? Czyli korekty po prostu. Czyli mielibyśmy ten ruch do góry wyjaśniony, który wygląda, który jest, jak powiedziałem, strukturą A B C, tak? Myślę, że tak trzeba po prostu przyjąć. Tutaj też widać strukturę A, B, A, B, C, tak? Czyli nową strukturę korekcyjną. Jeżeli na nią spojrzycie na dziennym wykresie, tak, no może i trudniej się do niej doliczyć, tak, ale tu jest pewnie jakieś A, B, C, tu jest jakieś B, tu jest znowu A, tu jest znowu B, tu jest znowu A, B, rozwijające się C, albo nawet to jest całe C ruchem pięciofalowym. Tak, to już zabawa jest, już to w, w szczegółach nie sprawdzałem, sporo mi zajęło, że tak powiem, aby sobie uzmysłowić, gdzie te, gdzie te ruchy, które, które, które to są ruchy A, które to są ruchy B, także tam w szczegółach teraz tego nie będę omawiał, nie jest to na, na ten moment potrzebne. Tutaj powstaje ostatni ruch o, C, tak, z tego A, B i tu jest też poziom, tutaj był poziom początkowo sześćdziesiąt jeden i osiem, dodałem poziom sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, który nałożył się na ten poziom sto trzydzieści osiem. Tak, myślę, że istotny jest ten poziom sto trzydzieści osiem, dlatego A B dużego C. Tutaj wewnętrznie byłoby A, tu byłoby znowu B, o co przed chwilą powiedziałem, A, B i tutaj C.
Czyli wracając do tego A B C na dziennym wykresie, tutaj mielibyśmy A, mielibyśmy B i idące C. Tutaj jest FIBO, FIBO sto pięćdziesiąt i mówiłem Wam o tej ekspansji, którą w ten sposób mierzyłem od początku A do ekstremum A. Jest sto, tu jest dwa razy długość, tak więc tu jest też drugi wychodzi poziom, fala C miałaby dwa razy długość w taki sposób mierzoną dla, dla tego um, fioletowego A, B i C. Tak więc tutaj wychodzi fioletowe C, więc byłoby tutaj takim zgrabnym poziomem ten poziom dwieście również i ten poziom sto pięćdziesiąt. Patrząc tutaj na te ruchy wewnętrzne, tak, więc tutaj byłoby A, B, C, to jest B, tutaj jest raz, dwa, raz, dwa, tutaj jest A, B, C i tutaj jest, bo znowu są struktury A, B, jakieś C, tak, tak myślę. Tak, więc tutaj później się tworzy A, B, C, A, tutaj jest B, tutaj jest C i tutaj się rozpoczyna znowu, znowu A, tak raczej wszystko to wygląda, że to są wszystko struktury A, B, C, więc jest A, więc jest A, B, C, A, tu jest B, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, C. Te, te wszystkie C końcowe, tutaj one piątki tam gdzieś muszą wychodzić i, i ja ich nie sprawdzałem aż tak super szczegółowo, tak, ale myślę, że tam piątki po prostu wychodzą, które kończą te ruchy w tych, w tych strukturach A B C. Więc tutaj byłoby A, to jest tutaj jest A, B i C, jest fala B. Więc jedyna rzecz, którą, nad którą się tutaj jeszcze zastanawiam, to jest tutaj ten ruch w górę, czy on jest piątką, czy on jest też strukturą A B C. Ten ruch rozpoczyna się dziewiętnastego września dwa tysiące czternastego, tak, do października dwa tysiące czternastego, tak, więc jeżeli jest na trzygodzinnym wykresie, mam tutaj wrzesień i, i październik, tak, i myślę, że tutaj jest, w tej części jest A, tak, że to jest jakaś tutaj wewnętrzna struktura A B C, A B C, A B C, A B C, A. Tu jest A, B, C, B i tutaj idzie C ostatnie, tak, które miało, mogło mieć nawet swoje raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj jest B, fala B wewnętrzna, czyli jest A, B i tutaj C poszło. Raz, dwa, nawet trzy, cztery, pięć poszło C. Mogło się to wszystko już tutaj zakończyć, ale jest możliwym też scenariuszem takim, że tutaj jest A, B i C, będzie jeszcze B i będzie jeszcze jedno podciągnięcie w górę C. Z tego względu, że ta struktura, która się tutaj tworzy, wygląda na A B C, więc tu może iść ostatnia piątka w górę, tak, jeżeli by to było tutaj raz, tutaj było dwa, to było trzy, to było cztery i to będzie pięć tutaj. Tak, i to w końcu dojdzie do poziomu jeden czternaście, tak, czyli tego poziomu FIBO sto.
jeden czternaście to jest, to są tutaj jeden czternaście, limit tutaj wychodzi jeden czternaście dwadzieścia jeden, jeden czternaście dwadzieścia, jeden czternaście trzynaście tutaj wychodzi. Jeszcze tu mierzę w ten sposób to A, B i tutaj byłaby taka struktura A B C, dlatego A, B, C z wewnętrznymi A B C, które przed chwilą tłumaczyłem. Tak więc A, B i tutaj byłby jeszcze poziom sto dwadzieścia siedem C teoretycznie. Um, tylko patrząc na te duże A B C, tak, no to ten rynek już tutaj raz próbował, tu jest druga, drugi raz, można powiedzieć, że tu jest raz, tu jest drugi raz, tu jest trzeci raz, więc pytanie, czy to jest raz, tylko pierwsza próba, tu jest druga próba i tu będzie trzecia próba, albo tu już była w zasadzie jedna, druga, tak, albo to można jako jedną, drugą potraktować, to była trzecia próba i tu się już to powoli kończy, tak? Więc to jest taki moment, kiedy to wszystko zaczyna, zaczyna pokazywać, że może się to kończyć, ale tutaj jeszcze nie masz takiej stuprocentowej, stuprocentowej gwarancji, gdyż należałoby teraz te wszystkie jeszcze ruchy wewnętrzne policzyć. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, którą należałoby też umieć odpowiedzieć na to pytanie, a na ten moment na to pytanie też sobie sam sobie nie potrafię odpowiedzieć jeszcze. Znaczy przyjmuję pewne, pewne założenia. Szukam trzygodzinnego, e, miesięcznego wykresu, moment. Tak, to jest miesięczny wykres. Co się tutaj działo w przeszłości, tak, od czasów dinozaurów. Tak, co tutaj się działo, tak, co to jest za, za ruch tutaj spadkowy, czy to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, impuls, A, B, C, korekta, impuls do dołu, czy to jest coś innego tutaj. Jeżeli to tu było w dół raz, dwa, to była duża trójka, to może być, to była duża trójka, to może być czwórka tutaj tworząca się. Ja chyba kiedyś takie, o czymś takim mówiłem, że to może być taka właśnie struktura tutaj A, tutaj było B, dojściem blisko do dołka A i tutaj się będzie rozwijało ewentualnie C. I to nawet może być takie C, które nie będzie w stanie pokonać tego, tego szczytu lub dojdzie do tego szczytu tutaj nawet, tak? Ale, aby to jeszcze inaczej pokazać, to to C, to wszystko, co teraz pokazałem, może być A, B, C. Jest pierwsze duże A na miesięcznym wykresie, będzie B na miesięcznym i będzie C na miesięcznym jeszcze. Tak, więc tak też to może wyglądać. To muszę na razie tutaj po prostu zostawić. Tego nigdy w przeszłości nie liczyłem, więc tutaj się nie potrafię na ten temat wypowiedzieć. Tak, tylko od tam paru, paru dobrych tygodni, czy tam powiedzmy miesiąca, dwóch, ten temat dolara, dolara kanadyjskiego wziąłem też na tapetę i zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Tutaj widać już na tym tygodniowym wykresie, tu jest szczyt, tu jest wyższy szczyt, tu jest szczyt na M A C D, tu jest niższy szczyt, tak, to będzie rozbieżność, tak, więc rozbieżność zapowiada zmianę trendu. Także pokazują się sygnały takie, które by mogły świadczyć o odwróceniu. Tu była mocna formacja odwrócenia, tu raczej nie ma na razie formacji odwrócenia jeszcze, tak, na świecach, tak, to jest jeszcze, jeszcze niepotwierdzone, bym powiedział. To prawie widać tutaj świecę z długim górnym cieniem, ale ona jeszcze sama w sobie nie daje, nie daje formacji odwrócenia.
Na tym trzygodzinnym wykresie, jeżeli bym połączył te ostatnie struktury, początek A z falą B, odłożył przy ekstremum A, no to wychodzi tu, że ta fala C nie potrafi tutaj wybić w górę, tak? Rozwinąć się mocniej w górę, tak? Więc tu pewną słabość widać na takim trzygodzinnym wykresie, widać mocne formacje odwrócenia, tak? Więc tutaj widać, że są zielona, potem mocna świeca, wzrasta wolumen na tych świecach czerwonych, tak? Więc jeżeli tutaj spojrzę się na tą świecę, to tu jest bardzo duży wolumen, coś tu się wydarzyło, tak? Więc tutaj są, są zmiany. Więc tak jak powiedziałem, więc jedyna rzecz, jaką bym się jeszcze zastanawiał, to tutaj zaczynają padać, jak poprowadzi się linie wsparcia, to te linie wsparcia są przełamywane, tak więc to jest też rzecz taka istotna. Tutaj co prawda nie widać jeszcze takiej rozbieżności, tak więc tutaj bym jeszcze bym mógł powiedzieć, ok, tu jest szczyt, tutaj był szczyt, tu jest szczyt, tu jest szczyt, tu też jest nowy szczyt, tak więc jeszcze bym zaczekał, powiedział, ok, tutaj jest szczyt, być może ten rynek nie dociągnie tutaj do nowego szczytu, tak, będzie szczyt, niższy szczyt i będzie szczyt, niższy szczyt, to będzie się nazywało zbieżność, tak, więc to jest to, co jest Moving Average Convergence i Divergence, tak, czyli Divergence rozbieżność, a Convergence zbieżność, tak, czyli mielibyśmy ewentualnie zbieżność. Zbieżność też by oznaczała, że ten rynek zaczyna, zaczyna w podobny sposób się zachowywać M A C D i, i rynek, tak, no więc to też jest tutaj słabość, byłaby, byłby potwierdzenie na tym wskaźniku M A C D, że coś się tutaj zaczyna, zaczyna dziać. Tak więc ten obszar trzeba, można teraz dalej rozliczać. Zszedłem teraz jeszcze na jednogodzinny wykres. No i tutaj mógłbym powiedzieć raz, dwa, tu jest jakieś ewentualnie trzy, to jest wszystko cztery, no i tutaj poszło ostatnie pięć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak? Czyli tu jest jakaś wewnętrzna, wydłużenie w którejś fali wewnętrznej dające, dające ruch pięciofalowy, który, dziewięciofalowy, który odpowiada ruchowi pięciofalowemu impulsowi. Więc tutaj mógłby być jakiś koniec. Ok, więc żeby to troszeczkę też jeszcze uprościć, ten ostatni etap tutaj, powiem w ten sposób, że na tym trzygodzinnym wykresie, jeżeli tutaj by się tworzyła ostatnia piątka i to nie było tutaj jeszcze piątką w tym miejscu, tylko było raz, to było dwa, fala druga, nie czwarta, druga to była fala trzecia, to jest fala czwarta, A, B, C, <clears throat> przepraszam, to tutaj może iść ostatnie pięć. Tak, i w tym momencie mogę połączyć um, falę, falę drugą, ta, która się gdzieś tutaj miała swoje A, B, C, no powiedzmy, że tutaj ona się mogła kończyć, falę drugą z falą czwartą i odkładam to do ekstremum fali trzeciej, tak? I tutaj będę patrzył, co się, co się wydarzy, czy ten rynek będzie tam miał siłę jeszcze wyżej wychodzić, czy już nie. Tak? Jeżeli tutaj będzie widoczna słabość w tym obszarze, tak, to można by wtedy powiedzieć sobie, ok, dobra, to tutaj się powoli, powoli kończy. Tak, na ten moment myślę, że to jest to, co, to, co mam. Oczywiście to wymaga z mojej strony teraz tutaj jeszcze, jeszcze bardziej szczegółowego rozliczenia. I to tak czasami właśnie bywa z tymi poziomami, już wam mówiłem w tych analizach tygodniowych, tak, że to jest naprawdę dużo, dużo obliczeń, aby sobie te rzeczy uzmysłowić i je wyłapać. I zaczynasz w pewnym momencie, powstaje to ryzyko, czy to już jest ten koniec, tak? Czy jeszcze go możesz doliczyć się, tak? W zasadzie powinieneś się go jeszcze doliczyć, tak? Bo jeżeli on się go nie doliczysz, tak, no to masz to ryzyko, że okej, no gdzie tutaj teraz stop lossa? No można dać stop lossa nad szczytem, tak? Jest też w porządku, tak? Ale jeżeli, jeżeli koniec wypadnie czterdzieści, sześćdziesiąt pipsów nad szczytem, to po co tracić zagranie, po co tracić pozycję tutaj, szczególnie z myślą, cholera, chyba to się nie rozlicza, a nagle poleci to pięćset pipsów do dołu, tak? Więc to jest ten, ten, to wyzwanie tak naprawdę w takie, tego typu końcowych rozliczeniach. Tak, bo inna sytuacja jest, kiedy to tu jest wewnętrznie, gdzieś tam wewnętrznie widzisz jakiś ruch i go, i go możesz go rozegrać, a inna sytuacja jest taka, kiedy się to kończy i pytanie, czy się już skończyło w tym miejscu, czy się skończy troszeczkę wyżej. To wideo może być takie, możecie mieć wrażenie, że to wideo jest troszeczkę przerywane z tego względu, że ono jest nagrywane etapami, tak? I zastanawiam się, dopiero później nagrywam, także już nawet nie weryfikuję dokładnie tych, tych paru zdań, które wcześniej mówiłem, więc jeżeli tam jakaś taka mała, mała nieścisłość powstała, to ale raczej nie powinno tam się nic dziać. Tu jeszcze pokażę A, B i C. Jeszcze na tym trzygodzinnym to tutaj to C mogłoby wyglądać właśnie w taki sposób, tak, że tutaj od, od czerwca, od czerwca ten ruch, ten ruch byłby, byłby ruchem A, tak, ze sto sześćdziesiąt jeden tutaj miałoby A, B i C, to C bo miałoby sto sześćdziesiąt jeden, tutaj poszło A, B i C, fala B, to jest ten środek A, B, C, to jest to B i tutaj poszedł ostatni ruch, ostatni ruch wzrostowy, zaraz co to jest za FIBO jeszcze raz. Aha, tutaj to całe A, B, C, ok. <clears throat> I tutaj poszedł ostatni ruch, to jest ten ruch tutaj, tak, który myślę, że trzeba też rozliczać jako, jako A B i tutaj znowu A B C, tak, i tutaj to kolejne, ostatnie, być może to jest to ostatnie C, które miało, tak jak przed chwilą powiedziałem. Patrząc jeszcze na ten godzinny wykres, no to tutaj mogłaby już być taka sytuacja, że ta pierwsza jedynka, która się tutaj teoretycznie może rozwijać, że to była jeden, a to było dwa, no ta jedynka miałaby gdzieś w tym obszarze szczyt, to ta czwórka weszłaby już końcówkami w tą jedynkę, tak. W ostatnich ruchach takie rzeczy mogą się dziać. Także i to są też ruchy wszystko A B C, więc, więc tam te, te, te fale mogą na siebie zachodzić też, tak. Więc jeżeli by to należało policzyć jako, jako struktury A B C, także to jest jakieś A tutaj w tym miejscu, tak, a nie impuls, tylko A, to jest tutaj B i to jest C, a to jest znowu A, B, C, B jakieś i jeszcze jakieś jedno C do góry. Tak? Ale nawet patrząc, żeby to było tutaj raz, tutaj było dwa, to było trzy, to było cztery, tak? I tutaj ta dwójka by korespondowała z tą czwórką, czyli ta dwójka płaska, ta czwórka głęboka, głęboka i taka rozbudowana. Więc byłoby to, mogłoby to w ten sposób wyglądać. Może tutaj idzie ostatnia, ostatni, ostatni ruch pięciofalowy do góry. Myślę, że można w tych obszarach tutaj gdzieś szukać formacji, formacji odwrócenia, ostatniej formacji odwrócenia. Nawet można by się zastanawiać, czy to już nie jest jakąś strukturą spadkową. Czy tutaj się już coś nie dzieje, ale ja myślę, że tutaj jeszcze z tym M A C D może powstać jeden niższy szczyt. Tu był szczyt, tu będzie niższy szczyt, to już też powiedziałem i może nastąpić, nastąpić, mogą następować kolejne, kolejne odwrócenia. Żeby sobie trochę ułatwić, połączyłem tym czerwonym kanałem, w zasadzie linią trendu, tak? Połączyłem dołek ze szczytem i odłożyłem w miejscu korekty, tak, że jeżeli to tu się będzie przełamywało, to jest ta linia czerwona, to znaczy, że może to oznacza, że ten ruch się tutaj już też, też kończy na tym, na tym dziennym wykresie. Tak? Wtedy oznaczałoby to, że to, co pokazywałem też na dolarze, na dolarze jenie, tak? Więc dołek ze szczytem odłożony przy ekstremum, no jeżeli ta linia będzie przełamana, przełamywana w dół, to już może oznaczać, oznaczać koniec, więc można tutaj końca gdzieś szukać, tak, gdyż są szanse, że, ten, że to się tu wszystko w tym, w tym obszarze rzeczywiście teraz kończy powoli. Myślę, że to może wymagać jeszcze jednej formacji odwrócenia, czy mocniejszej formacji odwrócenia na świecach na tygodniowym wykresie. Tak więc, bo gdyż tu jest jeszcze zielona świeca z długim cieniem, więc tak jak powiedziałem, można teraz tutaj szukać na dziennym wykresie w tym tygodniu najbliższym końca tego ruchu. Tak, może tu powstanie jakaś mocna formacja, gdyż to już są mocne formacje, tak, więc tutaj to jest, to jest doji, długie doji, tak, doji na takich długich, długich nogach, tak, więc, więc widać, że to jest tutaj słabość w tym, w tym miejscu. Jeżeli tu powstaną kolejne formacje odwrócenia, może to oznaczać, że, że tutaj powstanie jakaś czerwona świeca na, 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 na tygodniowym, a być może tutaj powstanie jakaś formacja objęcia na tygodniowym. Dodałem tutaj jeszcze wstęgi Bollingera teraz i tutaj nie ma jeszcze sygnału spoza Bollinger, spoza Bollinger Upper Band. No tutaj na dziennym ten sygnał jest przy Bollinger Upper Band, on jest, on jest tutaj mocnym, mocnym sygnałem na tym dziennym wykresie już. Ok, no dobrze, kończę na tym, więc tutaj możecie sobie zweryfikować te rzeczy, czy podobnie myślicie. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, to, to wrzućcie je. Także tutaj myślę, że Dariusz tam dosyć mocno liczy te, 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 te ruchy też, także na tym, szczególnie na tym, na tym, na tym dolarze kanadyjskim, czy ewentualnie Mariusz albo Dariusz, tak, więc myślę, że tam próbują liczyć również. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.